Słuchajcie, idę sobie przy zaronie i jest czaszeczka kozła. Zasłaniam. W końcu coś się trafiło. Fajna. Teraz wyostrzę. Chyba musiał paść niedawno po wytarciu. Bo te parostki takie mało barwy mają. O, żuchwa też jest. Naprawdę fajne znalezisko. W końcu coś się trafiło. Mam nadzieję, że jeszcze coś się trafi, bo trochę mam do przejścia. Ale jest.